Muszę to przejść.
Did you really think you could just walk out of here without me noticing?
Znowu
Get back. What the fuck is happening?
w ostatniej rundzie byłem przy
Oh shit. Oh shit. Shit!
trzy zero dziewięć sześć sto sześć. Chciałem być cwany. Chciałem patrzeć na syry zero dziewięć sześć. Przy okazji kontrolując jeden siedem trzy i omijając taktycznie bokiem sto sześć. Nie no, czwarty lubię ale nie przestał. Miałem kartę tego poziomu. Przynajmniej wiem, czego się spodziewać już w tej grze. Tutaj nie ma na przykład M T F-ów, nie ma zero siedem dziewięć, nie trzeba gdzieś tam biegać za jakimś komputerem. Tylko taka luźna gierka bryczowa. Znaleźć kartę, która się respi w randomowym miejscu. Ulepszara to w sumie jednorazowego użytku jest tak naprawdę. Melo. Nie trzeba się niczym stresować. zero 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 osiem, nie trzeba żadnego kombinezonu gdzieś szukać. No, to są przydatne informacje. Teraz to już będzie prosto. Nie może być inaczej. Czekajcie, włączę jakąś super muzyczkę. Czekaj, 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 czekaj. Chwila, moment. Dosłownie chwila. Mm. Niech mi się odpala. Ale wolno mi chodzi. YouTube. Chwilka. Mm, co tu włączyć? O, wiem. Pięknie. Będzie teraz leciało sobie. No. Teraz. Teraz możemy lecieć. Po zwycięstwo.
Dobra. Trochę to ściszę, bo tak... No właśnie. Coś mnie to tutaj... Coś tak czułem. Coś tak słyszałem. Jak tu nawet śluzę może sobie otwierać tak z buta, to to nie wiem, co to jest. Się... S C P, żeby tak działało? No. No. Dwójeczka, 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 dwójeczka. Gdzie jest dwójeczka? Się wracamy. Nie! <laughs> Przepraszam. No, dawaj. Serio? O. No to już nie mogę, nie? Zaraz wracam. Nie mogę. Głowa byku. Gdzie tu teraz się szło? Chyba tutaj. Dobra, nie, nie przejdę. Lecimy. Ty, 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 ty. Nie, nie dobiegnę, nie dobiegnę, nie dobiegnę, dobiegnij, dobiegnij, dobiegnij. Dobra. Było głupio. Ty, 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 ty. Dawaj. Ulepszarka zawsze z opóźnieniem się otwiera. Będę się przestraszyłem. To nie ma czego się bać. Na każdym kroku może się zrespić jakieś gówno, ale tam poza tym to nic. Wiedziałem, mówiłem o tobie właśnie. Patrz. Jak dżin. Od, pstryknie, od pstryknięcia palcami po prostu tutaj tak. Avada kadabra. Mówię, czarny gówno jest. Zobaczę teren. Checkpointa nie wiem gdzie jest. Chciałbym go znaleźć, bo nie widziałem. Jeszcze takowego.
Patrz, wynurzył się.
I think the shortest way out is the southeast wing.
Oj, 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 oj.
Follow me.
Lecimy. Oj, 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 oj. No właśnie, tak coś myślałem. O tobie myślałem, wiesz? Hmm. Nie, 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 nie. Hyc. Dawaj, dawaj, dawaj. Malina. Malina, malina. Nie, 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 nie. Malina. Zawiodłem się na tobie. Gdyby tu było mruganie pod spacją, to w trzydzieści osób on by się nie ruszył, ja wiem. Dlatego to tak jest zrobione. To powinno się przechodzić na multi, a nie na singlu. Ten szmaciarz nas goni. Dawaj, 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 Malina. Kurwa, udało się. Nie wierzę. Jestem najlepszy. Easy. Lemon squeezy. Dobra, zaraz to przechodzimy. Widzisz to z kartą dwójką. Easy, mówiłem. Easy. Lecimy dalej. A, nic strasznego na nas nie czyha. Tutaj jest ten. Entrance zone. Easy. Zaraz to zrobimy. Ta sto sześć nawet nas nie goni, jak się zapytaliśmy. Tam taki cienki bolek. Podał się, jak nas zobaczył. Patrzcie, widzicie? Ja się robię oryginalnym youtuberem. Gadam do samego siebie w liczbie mnogiej. Jako my. Jako zespół, jako skład. Jako ja i sześć, siedmiu, sub, <clears throat> siedmiu subskrybentów. I auto za oknem. To była gdzieś sto sześć.
Jeśli jaki jestem progamer, mnie tak naprawdę po prostu nie odbija, bo już tyle siedzę w tej grze. Z- zaraz sam się zamienię w jakiegoś S C P. Naprawdę. Gdzie była ta zasrana sto sześć? Nie, to nie. Nie obraziłbym się, gdybym ją znalazł. Ponownie. Dobra. Otwieram jej wrota. Nie będę zgrywał chojraka. Nie chce mi się. Kontaminuj to badziewie. Nie mam w ogóle sił do tego czarnego gówna. Nie, nie jestem rasistą. Ale jak mnie coś goni przez ostatnie trzy godziny, to niespecjalnie darzę to du- dużym szacunkiem i sympatią. Nawet nie wiem, czy humanoid to, to jest on, czy to jest to, ja nie wiem. Żyj go! Aha, bo to się po prostu klika, ja tutaj próbowałem tak jak Bridge. Ej. Nie, ja go nie otwieram. Nie próbuję nawet. W dupie cię mam. Spadam stąd. Nigdy po ciebie więcej nie wracam. Mam ciebie dość. Zamknij te wrota, bo nie chcę patrzeć na to miejsce. Mam dość. Dość po prostu. Dość. Nigdy więcej. Pierwsze co zrobię, jak przejdę tą grę, idę na dwór. Zamieszkam w lesie, nie wracam. Mam po prostu dość tego. Ile można? A nie, zaraz, jeszcze zero, zero osiem trzeba. Odnaleźć go jeszcze, nie. Biegnij! Po prostu biegnij. Już tam nie każ za dużo. Nie! Nie to! Ostatnim razem spojrzałem się przez szybę na jego plecy i stwierdził, że spojrzałeś się na moje plecy, to te plecy zjem. Nie wiem, rozkwasił mnie tam.
Czym ja się tak stresuję? Pełny chillout. Sam chyba przeszedłem. Mhm. Dobra, kozak. Dlaczego? Hmm. Co jeśli tutaj jest jakiś jeden checkpoint? Nie, bo to jest łysy idiot. Tutaj tego chyba jest przejście z jakiegoś jednego checkpointa. I żeby przejść do tej części Heavy zero zero osiem, trzeba pójść przez drugi checkpoint. A checkpoint, przez checkpoint nie przejdę do Light Zone'u, bo jest Light Zone zablokowany, w sensie nie blokowałem go. Teraz mnie tak pobrała chwila konsternacji. Nie no, ja muszę tam wrócić do łysego. Nie, nie! Czekaj! Nie chcę cię. Wybacz mi. Same Tesla tutaj. Chill. Tu nic nie ma. Wiem dobrze o tym. Aha. A nie. No, dlaczego nie musiałem zrobić? No. Jak ja w ogóle mam się wydostać stąd? Nie widziałem ani checkpointa, ani windy żadnej. Tamty... O. Dobra, dzięki, już wiem. Mm. To się nie dało jakoś wejść? Dało się, ale ta gra. Dobra. Tak trochę mniej w tej grze jest.
Ostatnim razem zrespiła się w buildach łosia. Mam wrażenie, że słyszał jeden trzy, a mam nadzieję, że to było tylko moje wrażenie, a nie rzeczywisty fakt. Ja się skryję tu, będę widział wszystko na dwie strony. Będę miał ambient, po prostu będę tu stał, siedział. Dobra. A plagi chyba w ogóle nie widziałem w tej rundzie. Aktywowałem go, tylko nie przyszedł. Stwierdził, a! Po co to? Nie! To już tak bezpiecznie było. No co, teraz nie przejdę pewnie? A, przejdę. Aha, aha. Nie. Wiem, powinienem patrzeć się na plecy, ale to jest chillowa gra totalnie. I mi się nic złego nie może stać. Absolutnie chill. Czy ja krwawię? O kurde, ja krwawię. Muszę się pospieszyć. Nie mam żadnej apteki. Zużyłem tą jedną. Halo. Ja nie widziałem żadnej innej w tej grze w ogóle. Przełączaj to gówno. Uciekamy. Dawaj mi checkpointa. Do entrance zone. Entrance zone dawaj. Raz, dwa. Potrzebuję entrance zone'a. Natychmiast. Jakiegoś gejciora. Gęciora. Ja tak długo nie pociągnę. Nie. Nie może być. Nie. Dobra. Myślałem, że to też nie jest obowiązkowe, żeby tutaj iść. Nie, daj sobie spokój, daj sobie siana. Nie teraz. Nie przeszkadzaj mi. Idź sobie. Już. Psik. Poszedł, daj mi przejść. Daj mi przejść. Co jest? To jest light zone. Kurwa, nie. Nie tutaj.
Nie, nie, nie. Oj, oj. Nie, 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 nie. Czekaj, szybko, szybko. Gościu, bo ci H P spada. Z każdą chwilą coraz bardziej. Idziemy, szybko, Malina, dodajesz. Kurde, nie, ja mówię na jeden siedem trzy Malina. Myślałem, że to moje życie, a to jest ten... Mruganie. Nie no. A życia to też nie mam za wiele. Nie, to nie tutaj było, gdzie to było. Dawaj. Nie wiem, Krzysiu. Nie. Krzysiu, gdzie ty pobiegłeś? Gdzie ja pobiegłem? Nie, no w taki głupi sposób zdechnąć po prostu przez... Przez wykrwawienie się. Dawaj. Krzysiu będziesz. Moja postać będzie Krzysiu. Ładne imię. W porządku. Nie wiem co... Znajdź tą windę. Ona była gdzieś dookoła tutaj. A to... Z... Ja zrobiłem kółko. Ja robię kółko. Ja czy nie robię kółka, nie wiem. Nie, to musi gdzieś być. Powiedz, że to ta. Proszę, powiedz, że to ta. Nie rób mi sen. Powiedz, że to ta. Powiedz, że tu będzie drugie zejście i będzie Itrezon. Nie będzie żadnego gówna przy okazji. Nie! Serio! To jeszcze przez drzwi. Nie! Co za ś... Mogłem to tworzyć dopiero jak się zrage'ował prawie. Nie! Co za gówno! Ile tam było? Trzy pokoje? Jeden, drugi. Tam trzeci. Co najmniej trzy pokoje, on był jeszcze za drzwiami. On się zrage'ował. Myślałem, że oszukałem system. On oszukał mnie. Jeszcze bardziej.
A ja to rzucam w pieruna. Przyjdę kiedy indziej. Podejście nawet nie wiem, które dzisiaj. Szóste. Nie wiem. Żegnam wszystkich. Miłego dnia, wieczoru. Nie wiem. Smacznego, cześć. A czemu ten nieśmiałek się zrage'ował?